Boży. Strażnica naucza, że zdecydowana większość świadków Jehowy należy do drugiej grupy, określanej jako drugie owce. Pozbawieni miejsca w niebie, muszą oni na wieczność pozostać na ziemi.
Jesus, alias Michael, will always remain invisible to those on earth and can be seen only by the one hundred forty-four thousand select Jehovah's Witnesses who rule with him from heaven.
If you should choose to accept the Watchtower's current prophecy of Armageddon, whatever that may be, and decide to protect yourself by becoming a Jehovah's Witness, you will find yourself in a unique two-class religion.
Raz w roku, w rocznicę ostatniej wieczerzy, świadkowie Jehowy i zaproszeni goście zbierają się na ceremonię nieco przypominającą komunię.
Only the upper class, the one hundred forty-four thousand spoken of in Revelation, are guaranteed a place in heaven, and they are known as the anointed.
Tylko pomazańcy, których jest obecnie około dziewięciu tysięcy, przyjmują chleb i wino. Inni nie,
The Watchtower Society teaches that the vast majority of Jehovah's Witnesses constitute a secondary group referred to as the other sheep.
bo nie mają nowego przymierza. Świadkowie Jehowy wmawiają, że oprócz Chrystusa musi świadek polegać także na organizacji Strażnica, która
They have no heavenly hope, but must remain on earth for all eternity.
Once a year, on the anniversary of the Last Supper, Jehovah's Witnesses and invited persons gather for this communion-like ceremony.
zaprowadzi go do raju. Organizacja ta z kolei mówi mu, że musi on zapracować na swoje zbawienie przede wszystkim świadcząc od domu do domu.
Only members of the anointed class who are alive today, about nine thousand worldwide, partake of the bread and wine. The millions of other sheep will not take communion. The other sheep are not in the new covenant, have no personal relationship with Jesus Christ. How then do they hope to attain salvation?
The Jehovah's Witness is told he may not look to Jesus alone for everlasting life.
Wydaje się, że oni godzą głoszenie dwóch sprzecznych rzeczy jednocześnie.
As one of the other sheep, he must also depend on the Watchtower organization for his passage to paradise.
Zgadzają się z tym, że Biblia naucza, iż zbawienia dostępujemy z łaski, a nie poprzez uczynki.
In turn, the organization says he's required to earn his salvation largely by calling door to door.
A mimo to przeciętny świadek Jehowy wierzy bez najmniejszych wątpliwości, że jeśli nie wykona pracy zadanej mu, świadczenie od domu do domu, regularne uczestnictwo w zebraniach i temu podobne, to nigdy nie dostąpi życia wiecznego.
Strange that they, they seem able to <clears throat> teach two different things, opposite things, simultaneously. They agree that the Bible teaches that we are saved by grace, or as they put it, God's undeserved kindness, and not by works. And yet the average witness believes, he hasn't the slightest doubt, that unless he performs the works that are laid out for him by the Watchtower Society, the witnessing activity, going door to door, uh, regular meeting attendance, and other things that are brought out, that he will never gain everlasting life.
One In the organization, attend five hours a meeting.
Do organizacji świadek uczestniczy w zebraniach.
In addition, they are expected to devote many hours a month going door to door, selling literature and gaining converts, striving always to prove themselves worthy of escaping God's wrath at Armageddon.
Pięć godzin tygodniowo dodatkowo świadcząc od domu do domu, kolportując publikacje i werbując nowych członków, cały czas dążąc do udowodnienia, że zasługuje na schronienie przed gniewem Bożym w nadchodzącym Armagedonie.
Even though we, we believe that God is love, we are always afraid that he's gonna zap us at some moment.
Mimo że wierzymy, iż Bóg nas kocha, to cały czas żyjemy w strachu, że On może nas zniszczyć, że Armagedon zastanie nas nieprzygotowanymi.
If, even if we didn't go out in the door-to-door ministry we and took our family out to the lake or something, if we didn't go out to door-to-door, we felt guilty also.
Jeśli zamiast świadczenia poświęcimy czas rodzinie, wybierając się nad jezioro, to mamy stałe poczucie winy.
In order to keep a close check on the activities of each member, the organization requires them to turn in a monthly time report if they want to be retained on the rolls as active Jehovah's Witnesses.
Aby zachować ścisłą kontrolę aktywności każdego członka, wymaga się od niego miesięcznego sprawozdania z ilości przepracowanych godzin.
We don't keep any membership records per se, but uh, the only record we have is those who actually go door-to-door preaching.
Nie prowadzimy statystyki dla samej siebie, dotyczy ona tylko aktywnych głosicieli.
Today, when the new Jehovah's Witness is baptized, rather than using the biblical format of baptizing in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, the witness is baptized in the name of the Father, the Son, and the Spirit-directed organization.
Przy chrzcie nie stosuje się formuły biblijnej w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Zamiast tego wymawia się formułę w imię Ojca i Syna i kierowanej Duchem Świętym organizacji. Oznacza to bezwarunkowe oddanie swojego życia woli Stwórcy.
This is a dedication to them that is without any reservation.
Tak ochrzczony świadek jest teraz niewolniczo oddany organizacji na wsze czasy, aż do końca świata.
They are now going to put their entire lives aside to do their Creator's will.
Świadkowie żyją w surowym, zhierarchizowanym i zamkniętym środowisku.
Thus baptized, the Jehovah's Witness is now committed to slave for the organization until the world comes to an end.
Nie wolno im głosować lub sprawować wybieralnych funkcji, obchodzić świąt, należeć do Związku Młodzieży Chrześcijańskiej, oddawać honory godłu państwowemu i śpiewać hymn narodowy oraz uczestniczyć w jakichkolwiek uroczystościach patriotycznych.
Jehovah's Witnesses structured, well-sheltered environment. They are forbidden to serve in elective office, celebrate holidays, belong to the Y M C A or Y W C A, salute the flag, sing the national anthem, or participate in other patriotic activities.
Nie wolno im ani służyć, ani pracować w instytucjach wojskowych. Nie mogą przyjmować transfuzji krwi, czytać literatury krytycznej wobec Świadków Jehowy lub utrzymywać stosunki z byłymi Świadkami Jehowy, a nawet wchodzić do kościoła.
They can't serve in the military or work for a military organization. They may not accept blood transfusions, music circle of the Watchtower Society, or associate with former Jehovah's Witnesses. They are forbidden to even attend church.
Life is narrow for the adult witness.
Życie dorosłego Świadka Jehowy jest spięte gorsetem ograniczeń, ale problem jest najbardziej palący dzieci szkolnych.
The problem is greatly intensified for their school-age children. The Watchtower Society has published a book entitled School and Jehovah's Witnesses.
Towarzystwo Strażnica wydało książkę Szkoła i Świadkowie Jehowy.
It defines for schools what activities witness children are
W której określa się, jakie czynności zabronione są dla dzieci Świadków Jehowy, to jest obchodzenie urodzin, świąt Wielkiej Nocy i Bożego Narodzenia. Na indeksie są rozgrywki sportowe, Dzień Matki i Ojca, Dzień Świętego Walentego czy Dziękczynienia, oddawanie honorów fladze państwowej, szkolne potańcówki, śpiewanie hymnu narodowego czy składanie ślubowań.
Of the United States of America and to the republic for which it stands. Children are real victims in this.
Dzieci świadków są prawdziwymi ofiarami. Nie mogą one uczestniczyć w normalnym życiu szkoły. Widzą to inne dzieci. Powoduje to prawdziwe rozdarcie, bo dzieci te chcą postępować zgodnie z wolą rodziców i potrzebują akceptacji nauczycieli i rówieśników. Nie ma dla nich dobrego rozwiązania. Znam to z własnego doświadczenia, bo moja własna córka prawie codziennie płakała w szkole. Do momentu, kiedy bardzo oddana nauczycielka stworzyła jej nieskrępowaną atmosferę. Nastąpiło to dopiero w czwartej klasie. Życie dziecka Świadka Jehowy jest bardzo osamotnione.
The life of a witness child is very isolated because playing with non-witness schoolmates and neighborhood children is considered bad association.
The Watchtower Society
Strażnica przedstawia Świadków Jehowy jako ludzi czystych, szczęśliwych i głęboko moralnych.
The Bible has a lot to say about family life, and the reason Jehovah's Witnesses have such happy families.
Biblia dużo mówi o życiu rodzinnym, a to, że Świadkowie Jehowy prowadzą tak szczęśliwe życie rodzinne, wynika z naszych starań kierowania się zasadami biblijnymi. Chroni to nas przed wieloma napięciami i problemami, które występują w dzisiejszej rodzinie. Na przykład jesteśmy odporni na napięcia i problemy małżeńskie oraz dzieci i młodzieży. Jest więc u nas bardzo mało przypadków rozwodów, przestępczości nieletnich, narkomanii czy też alkoholizmu. Taka jest korzyść ze ścisłego przestrzegania woli Bożej.
Former Jehovah's Witnesses disagree.
Byli Świadkowie Jehowy są innego zdania. Wychowując się wśród świadków, zawsze myślałem, że to czysta organizacja, lecz kiedy dorosłam, to zobaczyłam, że są tam rozwody, wielka niemoralność w życiu i że faktycznie nie różnimy się od tych, których potępiamy.
As an elder, I saw the seedy side of the congregation.
Będąc starszym zboru, widziałem jego funkcjonowanie od strony finansowo-ekonomicznej.
Members would come to me with their problems, and I found out that even elders were involved sometimes in certain business practices and immorality.
Ludzie przychodzili do mnie ze swoimi problemami i wtedy zobaczyłem, że nawet funkcyjni świadkowie maczali palce w nieuczciwych machinacjach finansowych i niemoralnych praktykach.
And I began to discover that we were really no better than the people on the outside of the organization.
When I left that was responsibility to even share with my mother and father what was going on up there, the, the drunken parties that went on, and the homosexuality and things like that.
Zobaczyłem, że wcale nie jesteśmy lepsi od innych. Musiałem bardzo walczyć z sobą, aby się podzielić z rodzicami tym, co się tam wyprawiało, orgie, homoseksualizm i rzeczy temu podobne.
Finally, the Watchtower had to admit That immorality had spread to the highest levels of the organization, saying, shocking as it is, even some who have been prominent in Jehovah's organization have succumbed to immoral practices, including homosexuality, wife-swapping, and child molestation.
Towarzystwo Strażnica musiało w końcu przyznać, że niemoralnością skażony został nawet wierzchołek organizacji. Szokujące jest przyznanie, że nawet niektórzy prominenci praktykowali homoseksualizm, wymianę żon i znęcali się nad dziećmi. Psychiatrzy zwrócili uwagę na zjawiska alkoholizmu, załamań nerwowych i zaburzenia umysłowe.
Alcoholism, depression, and mental disorders among Jehovah's Witnesses have come to the attention of psychiatric professionals.
Doktor Jerry Bergman jest byłym świadkiem Jehowy i wykwalifikowanym psychologiem.
Doctor Jerry Bergman is a former Jehovah's Witness and a trained psychologist.
W klinikach psychiatrycznych spotkałem się z ogromną liczbą świadków Jehowy.
In my experience in working for a number of psychiatric clinics as a therapist, I've worked with many, many Jehovah's Witnesses, and I find that many of them suffer from severe emotional problems, schizophrenia, severe depression, alcoholism, and other problems.
Stwierdzam, że wielu z nich cierpi na poważne zaburzenia emocjonalne, na schizofrenię, głębokie stany depresyjne, alkoholizm i inne tego typu problemy. Skala zaburzeń umysłowych u świadków Jehowy jest wyraźnie powyżej przeciętnej.
I've also consulted the scientific literature on this question, and I found that it clearly confirms that the mental illness rate among the witnesses is clearly above average.
One of the most intimidating devices used by the Watchtower is the threat of appearing before a judicial committee.
Jednym z najbardziej skutecznych środków zastraszania jest groźba postawienia przed Trybunałem Starszych Zboru.
Public censure, even disfellowship, can be the center of his powerful pull.
Sąd ten może się posłużyć publiczną krytyką czy potępieniem, a nawet wykluczeniem ze społeczności.
The inflexibility of Watchtower policy has led to thousands of incidences of mental distress, even suicide.
Nieugiętość polityki doprowadziła tysiące wiernych do wyczerpania psychicznego, a nawet samobójstw.
Dottie Hike's family experienced the cold steel of Watchtower doctrine when her sixteen-year-old son became romantically involved with a married Jehovah's Witness woman.
Rodzina Hikesów poznała to w praktyce, kiedy ich szesnastoletni syn Billy platonicznie zakochał się w zamężnej współwyznawczyni. Targany wyrzutami sumienia zwrócił się do swoich rodziców.
Conscience-stricken, Billy turned to his parents.
He was very upset, extremely distraught, and he just didn't know what to do.
Był bardzo rozstrojony i nader przybity. Nie wiedział, co robić, tylko powtarzał, że nie może z tego wyjść i groził samobójstwem.
He was making statements like, I just can't go on. I just can't face this.
Z mężem rozmawialiśmy z nim godzinami i robiliśmy wszystko, aby zrozumiał, że nie ma sytuacji bez wyjścia, ale to nic nie pomogło.
And he was threatening to commit suicide. My husband and I talked to him for hours, and